Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj znajdujemy się w specyficznym miejscu, gdzie często leją się łzy. Od razu powiem, że to nie jest cmentarz ani stadion. Jest to plac manewrowy Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego Rybnik. Tam jest plac manewrowy dla samochodów, tu dla motocyklów. I ta część nas jakby bardziej interesuje. Przyjechałem sobie tu powspominać. Kiedyś sobie obiecałem, że jak zdam prawo jazdy, to przyjadę tutaj na moim sprzęcie. Tu przy tym biureczku zaczął się egzamin praktyczny. Sprawdzanie dowodów osobistych. Tam potem z tyłu ławeczka pod drzewem dla oczekujących na swoją kolej. No i plac manewrowy. Nie wiem, czy to widać na zdjęciach, na filmie, ale on jest pochyły. Tu ode mnie jestem na górce, on idzie tam w dół. Także wykonując zadanie, przejazd, ten szybki slalom, co tam 50 na godzinę trzeba osiągnąć, to 50 tutaj bardzo szybko się osiąga, bo startuje się tutaj z górki, jadąc tam w dół, to jest praktycznie ułamek sekundy, jak już trzeba hamować, nie? I 70 na liczniku. <laughs> No. Tutaj troszkę ciężko tą ósemkę się wykonuje, bo ten plac nie dość, że jest pochyły, to on jeszcze tu prawie przez środek tej ósemki, nie wiem, czy uda mi się to nagrać, ale jest taka szrama i on w tej szramie się załamuje w kształt takiej łódki jakby. O, nie będzie widać przez te kraty. A może widać? No ale dla wprawionego motocyklisty to nie jest problem. Tu zaraz obok pachołków nie ma, tylko takie krzyżyki jakieś zaznaczone są do slalomu wolnego. To też trzeba się mega skupić, żeby to pokonać, bo to pod górkę się akurat jedzie. Ale nie ma problemu. Skoro ludzie zdają, to chyba nie jest tak źle. Jeżeli ktoś zdawał tutaj na tym placyku, dajcie znać, jakiś komentarz. Powspominamy razem. Idę do mojego sprzęta. No, jak już mówiłem, kiedyś sobie obiecałem, że jak zdam egzamin, to przyjadę tutaj swoim sprzętem. Nawet pójdę krok dalej i przejadę sobie tą moją trasę egzaminacyjną. Nie wiem, czy będę pamiętał, jak to było, ale sobie tam odtworzę to jakoś. Taką podróż sentymentalną sobie zrobię na moim sprzęcie.
Musiałem zmienić miejscówkę, tam zaczęły jeździć jakieś ciężarówki ze złomem. Sam siebie nie słyszałem. Nawiązując do mojego poprzedniego filmu, tam jak opowiadałem o tym moim Benku, to nie mówiłem o plusach i minusach, jakie zauważyłem. Nie jestem jakimś tam znawcą tematu, opowiadam tylko i wyłącznie o tym moim modelu. Z plusów to może to, że jest mega wygodny, bardzo wygodna pozycja za kierownicą. I fajnie, że zrobili dwie wersje, że jest wersja z X-em i bez X-a, że ta bez X-a jest troszkę niższa, bo na X-ie tam nie pamiętam, jaka jest wysokość siedzenia, ale nie wiem, czy bym dosięgał w ogóle stopami do ziemi. A tutaj dosięgam tak prawie że na styk, na płasko. Stopy na płasko, prawie że na styk. No, kolejny plus to może taki, że bezawaryjność. Mam go od nowości. Tam coś czytałem na różnych forach, jakieś filmiki oglądałem. Tam ludzie też mają jakieś problemy, pomimo tego, że mają z salonu, to tam zawsze coś gdzieś wyskoczy. Ja póki co nie mam jakichś takich żadnych awarii, przypałów. Także na plus to to, że bezawaryjny jest. Dostępność części to tak jak kiedyś z ciekawości zapytałem w sklepie, tam gdzie go kupiłem. Może podjadę tam później, to też coś nagram. To dostępność części maksymalnie do 2 tygodni. Jak coś tam ciężko do sprowadzenia jest, to tak do 2 tygodni. Gościu powiedział, że na części trzeba czekać. Kolejny plus to taki, nie wiem, plus, nie plus, że dużo gadżetów można do niego dokupić. Minus to taki, że na AliExpress, bo tam jest tego masa. Od wyboru do koloru. Na Allegro też można, ale drobnym druczkiem gdzieś tam jest wypisane, że i tak trzeba czekać 70 dni. No to prawdopodobnie oni to też zamawiają z AliExpressu, naliczają sobie marżę. Także lepiej bezpośrednio z AliExpress. Kolejny plus to myślę pojemność baku. Ja mało jeżdżę, jak to się mówi, w koło komina, tylko do pracy, czasami gdzieś tam na weekend. To na stację benzynową praktycznie rzadko kiedy jadę. Zatankuję sobie za 60 zł, jeżdżę i jeżdżę. Nie? Spalanie to taki temat rzeka.
Nie pamiętam już, ile mój pali. Pamiętam, że na początku coś tam mierzyłem, ile to mniej więcej pali, ale zastanawia mnie jedno, bo często ludzie pytają, już nawet nie mnie, ale tak jak się słyszy, ile pali, ile pali. I tak się zastanawiam, czy to jest w sumie takie ważne pytanie, ile pali. Nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, ani na forach, ani w życiu, z czymś takim, że ktoś tam nakręcił się na jakiś swój wymarzony motocykl, jak nie wiem, enduro, ścigacz czy cokolwiek, czy turystyk, tak jak ja. I pojechał do salonu z myślą o kupnie takiego motocykla, swojego marzenia, wypatrzonej perełki. I nagle dowiaduje się, że pali, nie wiem, 2 litry więcej niż sobie założył gdzieś tam. I co, rezygnuje? A to nie, to ja sobie kupię 125, bo pali 1,5 litra na tydzień, nie? Nie wiem. Piszcie coś w komentarzach, bo to taki temat trochę mnie od jakiegoś czasu zastanawia, nie? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię spalania, zwłaszcza motocykla. Nie wiem, nie liczyłem się z tym. Wiedziałem, że to jest 500 i wiedziałem, że pali więcej niż 125, bo kupę czasu jeździłem na 125 i liczyłem się z tym, że on weźmie 2 albo 3 razy więcej, ale jakoś, nie wiem, przy zakupie tego motoru nie brałem tego pod uwagę, że nagle nie będzie mnie stać na jeżdżenie. Także piszcie swoje opinie, wyrażajcie na ten temat, bo ciekawy jestem i podejrzewam, że nie tylko ja. Dobra, z plusów na razie nie pamiętam. Poza tym, że to super sprzęt, <laughs> jak dla mnie. Na moje wymagania. Wady, no z wad to jest masa jego, nie? Masa, tylko to też nie tak do końca, bo jeżeli chodzi o jakieś tam manewry gdzieś tam na parkingu i gdzieś w garażu go gdzieś tam muszę poprzeciskać, poprzestawiać, to to jest normalnie jak żelazny kloc, który, nie wiem, robi mi na złość jeszcze i wrasta w ziemię, żeby tylko się nie dać przesunąć. Jeszcze tak jak ja nie należę do jakichś tam siłaczy. Na siłowni to ostatnio byłem z 15 lat temu i to tylko przez pomyłkę, bo pomyliłem drzwi z drzwiami z siłowni do solarium, nie? <laughs> No to tyle, jeżeli chodzi o moją siłownię. Także ciężki mega, ale to też na plus, bo jeżdżąc nawet często wiatr jak wieje, nie? Wieje, to go nie czuć. Poza tym tylko, że szumi kask bardziej, no bo gdzieś tam w te szczeliny zawiewa, a tak to nie czujesz tego. Jeszcze tak jak ja jeździłem na 125, no to, że tak powiem, wiem co mówię, bo jechałem kiedyś taką wietrzną pogodę, te 70 na godzinę, manetka odkręcona na maksa, to pamiętam, był Zipek wtedy. No i z przeciwka nadjeżdża tir w taką wietrzną pogodę. I w momencie, kiedy mnie minął, ja miałem wrażenie, że się na 1,5 sekundy w ogóle zatrzymałem, nie? A musiałem się tak trzymać kierownicy i myślałem, że mnie zdmuchnie.
Nawiązując do tego, kiedy ostatnio się tak mocno kierownicy trzymałem, to jak robiłem kurs na prawo jazdy z instruktorem, gdzieś tam ciśliśmy poza terenem zabudowanym i on nagle do mnie mówi: to co, Zbychu, redukcja i rura, nie? No to zredukowałem, trójka i rura, to nie pamiętam, kiedy mi się ostatnio tak ręce w łokciach szybko wyprostowały, nie? No ale to tak nawiązując do tego, kiedy się musiałem tak mocno trzymać motocykla. No także ta waga to jest na plus. Poza tym, biorąc pod uwagę, jak często tam go manewruję gdzieś po parkingach i po garażu, to myślę, że to nie wiem, czy to zaliczyć w ogóle do wady, nie? Ciężki jest, to trzeba przyznać. Do wad jeszcze. No może to wada, może nie. Ja już się do tego przyzwyczaiłem. To też dużo ludzi narzeka, skarży się, jakieś tam żale ma. Co do tego hamulca tutaj. Spowalniacza, jak to mówią. No bo faktycznie to jest spowalniacz. Wciskając go na maksa, no faktycznie tam czasami gdzieś czuć, że odbije ten ABS, ale to jest takie gąbczaste, że no i brak słów po prostu, no ciężko powiedzieć, no spowalniacz po prostu. To kwestia przyzwyczajenia, ja już się do tego przyzwyczaiłem, wiem, jak on działa. Dla takiego nowego drivera, który siada i gdzieś tam jeździł na jakichś innych sprzętach, jakichś markowych czy coś, no to może się ostro zdziwić, nie? Hamując takim benkiem. Ja już się do tego przyzwyczaiłem, wiem, jak hamować, także to już dla mnie nie jest wada. Tylko tak wspominam, że faktycznie tak jest, bo ludzie się na to skarżą i u mnie też to jest. To nie jest tam, że tylko u nich. Mój jest teoretycznie bezawaryjny, ale ten hamulec też tak dziwnie działa. No. Jakość wykonania. Plastiki bardzo fajne w dotyku, bardzo fajnie się to myje, jak to gdzieś się ulepi jakimiś muchami, jakąś żywicą czy coś. Nie ma z tym problemu. Nie wiem, jak ta oryginalna szyba, czy ona się rysuje, czy nie, ale ta akcesoryjna, no na razie się nie rysuje. Nie widać jakichś tam pajączków w nocy, jak jadę, że tam coś porysowane czy coś. No plastiki, czy są spasowane? No są spasowane. Kiedyś, jakiś czas temu miałem, jak on się nazywał? Zipek, jakiś taki chiński motorower, że wrzucę zdjęcie. No to tam jakość spasowania była taka, że w trakcie jazdy w ogóle obudowy tych plastików pękały, nie? Gdzieś na łączeniach to wszystko tak nie, że trzeszczało, w sumie trzeszczało, jak się to gniotło, to i trzeszczało, ale w trakcie jazdy gdzieś takie naprężenia na tych plastikach były, że w ogóle pękały te obudowy.
Potem weszła ustawa, prawo, że można było jeździć motocyklami 125 na kategorię B, nie? Jak tam się miało kategorię B dłużej niż 3 lata, to można było jeździć motocyklem na kategorię B. No to zaszalałem i kupiłem sobie też Zipa, Zip VZ-3. To może fotka. No, to u niego jakość spasowania już była. Nic tam nie trzeszczało, nic nie działo. To był bardzo dobry sprzęcik. Pierwszy z moich takich fajniejszych sprzęcików. Też w sumie bezawaryjny, miałem go od nowości. Nic się z tym nie działo. Dopóki nie zaczęło brakować mocy tam po półtora roku, czy po dwóch, nie pamiętam ile go miałem. No i pojawił się KTM Duke, też 125. 5 koni i mocy więcej miał. Dobrze zdjęcie. No, to rzuciłem się na takiego Duke'a. I tam jakość spasowania no była też ok. No i tak w porównaniu do tego Zipa, no to nie była, ten Zip nie był takim dramatem. No i tak też nawiązując do tego KTM-a, jak sobie przypominam, jak on był spasowany, no to nie wygląda to źle. Jakieś tam szpary czy coś takie, no coś tu może nie jest idealnie. Ale jak mówię, ja tu tylko mówię o swoim sprzęcie. Mi się to podoba, wiedziałem co biorę. Nie nakręcałem się tam na jakieś cuda, wianki. On miał mnie wozić. I wozi. No i wozi. KTM Duke też mnie woził chyba 2 lata, dopóki nie zobaczyłem Benka gdzieś tam na zdjęciach w internecie czy na filmie. A jeszcze jak zobaczyłem, że on jest tam, nie wiem, 30 km ode mnie od domu jest salon, no to wsiadłem na Duke'a i poleciałem. A później podjadę do tego sklepu. Zobaczymy, może coś mają nowego. No i tak podjechałem do sklepu. Stały dwa, pamiętam. Stał biały. Nie wiem, czy akurat ten model. Nie, to nie był ten. To był ten z wersji przedliftowej, tak jak pokazywałem na poprzednim filmiku, że tutaj te plastiki, te poliftowe miały tutaj te plastiki, a te wcześniejsze modele nie miały tych plastików. No to stał ten biały i szary. Się przymierzyłem do nich i wtedy w ogóle świat mi się zwalił na głowę, że motor może być taki wielki, ciężki i w ogóle jak tym jeździć. No.
No także ten Benek tak mi wsiadł na głowę, tak mi się spodobał, że zdecydowałem, że zrobię prawo jazdy i muszę go mieć. No i go mam. Jeszcze pamiętam, że kupiłem go, a jeszcze prawa jazdy nie miałem. Byłem chyba, czekałem na termin egzaminu. Także Benek już stał 2 tygodnie w garażu, już czekał na jazdę, a ja jeszcze nie miałem dokumentów w kieszeni. No ale jak już zdobyłem papier, to zacząłem przygodę z Benkiem. Ja to chyba musiałem być w poprzednim wcieleniu kobietą, no bo nakręciłem się na ten motocykl tylko dlatego, że mi się podoba. Dopiero później patrzyłem, jakie to ma parametry, jaka pojemność. W sumie on jest na kategorię A2. Ja posiadając kategorię A, powinienem się sugerować, nie wiem, jakąś wyższą klasą, nie? Jakimś litrem czy coś w tym stylu. A ja się rzuciłem na takiego Benka 500. Około 50 koni, nawet nie. I wcale mi to nie przeszkadzało. Tylko dlatego, bo mi się podoba. Rzecz gustu, a o gustach się podobno nie dyskutuje. Także, mili Państwo, spełniajmy marzenia. Życie jest jedno, a im człowiek starszy, tym ten czas coraz szybciej leci. Jadę sobie zrobić jeszcze objazd wokół Rybnika. Spróbuję sobie przypomnieć trasę egzaminacyjną. I podjadę chyba do sklepu, tam gdzie go kupiłem. I coś tam jeszcze nagram. Rybnik, miasto Elek. Gdzie się nie obejrzysz, to tylko Elki. Elki i taksówki.
Okej, jesteśmy. Tutaj się wszystko zaczęło. Idziemy zobaczyć, mają nowe modele. Tu mamy X-a. Zdecydowanie za duży dla mnie. Ładny, bielutki. Mają wersję bez X-a takiego jak ja. Czerwony. Rury jakieś takie matowe. Rury matowe. Czarna kierownica. Jakaś taka szeroka się wydaje. Lusterka też jakby większe. Szyba taka malutka, u mnie jest ta duża. Akcesoryjna. To mi się podoba. To już jest aluminium. Plastik, aluminium. Tak niewiele się zmienił. Tylko tyle, że tu w kolor dali. U mnie to jest czarne. Obudowa silnika tylko zmieniona. Plastikowa.
W X-ie jest fajne to, że felgi są takie na połysk pomalowane. Fajnie się to musi czyścić. U mnie jest to takie szorstkie. Ten syf jak tam się dostanie, to trzeba się trochę napolerować, żeby to usunąć. Tu mamy zegary jeszcze jakieś takie białe. Z tego co widziałem na filmikach, to podświetlane są te przyciski tu wszystkie. Fajne. Nie dla mnie, ale fajne. Tu moją uwagę jeszcze przykuł taki bartonik. Wygląda jak zabawka. Fajnie się na nim siedzi. Ciekawe jak się na tym jeździ. Pojemność 125. Mega fajna zabawka. Mega wygodny. Dziwnie wygodny. Taki większy BMX. Jeszcze tutaj wam pokażę. Na pierwszy rzut oka myślałem, że to KTM Duke. A nie? KTM. A to nie KTM. Keeway. Też fajne. Taki inny. Nowoczesny. No, zabawek trochę jest. Jest w czym wybierać. Patrzcie na to. Co to jest? Deskorolka zderzyła się z hulajnogą. I taki tego efekt. <laughs> Taka stylowa kierownica. Także zabawek od wyboru do koloru. Także pamiętajcie, spełniajcie swoje marzenia, uważajcie na siebie. Cześć, dzięki za obejrzenie.